Astra za mną już się zaczyna hamować na jednej z fajniejszych hamowni w Warszawie, czyli na hamowni VTG Maha. I zobaczymy, co wyjdzie. Wyszło 171 koni. Nie jest to może jakiś tam najlepszy na świecie wynik na C20X, ale tak naprawdę jest to zupełnie seryjny silnik, położony tylko na EMU i ma tylko większą przepustnicę, więc co prawda tam są jeszcze jakieś wałki, ale tak naprawdę nikt nie wie, w jakiej one są specyfikacji, więc ja chyba jestem zadowolony. Okej, no to czas podsumowań na spokojnie. 171 koni i 211 N. Co można zobaczyć z tego wykresu? Przede wszystkim fajny jest moment obrotowy. Tutaj jest jedno wahanie, ale tak naprawdę w motorsporcie myślę, że to nie ma znaczenia, bo ten silnik nie schodzi do takich obrotów. Właściwie od 4,5 tysiąca mamy 200 Nm, to dosyć dużo. Można powiedzieć, że ten wykres jest trochę za długi i nie potrzeba go tak mocno okręcić i rzeczywiście te biegi się zmienia trochę wcześniej. Zostawiłem te obroty wyżej, dlatego że to jest cholernie krótka skrzynia biegów i czasem lepiej trochę go przekręcić, niż zmieniać bieg i zaraz redukować albo katować go na odcinie. Na koniec zachęcam również do obejrzenia wszystkich trzech części o budowie tego samochodu. Zachęcam również do obejrzenia kolejnego odcinka, który będzie relacją z rundy samochodowych mistrzostw Białegostoku. No i oczywiście będę wdzięczny za subskrypcję. Trzymajcie się, cześć.